Ale kiedy trzeba stanąć do walki, nic nie powstrzyma mego młota!
Do bitki i do bitki! Topory gotowe! Rozwalmy tę budę!
Siemano, jestem Sawic, to jest oczywiście Hearthstone i witam was bardzo serdecznie w cotygodniowym naszym starciu w karczemnej bójce. Zobaczmy, co w tym tygodniu czeka na nas w naszej karczmie. Serce Słonecznej Studni, moi drodzy, Słoneczna Studnia posiada nieograniczoną moc, a teraz daje ją tobie. Zaczynasz każdą grę mając 10 many? Pokaż, co potrafisz z tym zrobić. 10 many! Serce Słonecznej Studni. Brzmi jak plan. Mamy oczywiście pakiecik za wygraną, pierwszą wygraną w tygodniu. W takim razie stwórzmy, moi drodzy, talię. Jaka klasa mogłaby mieć miłe i przyjemne benefity z zaczynania właśnie z pułapu 10 many? No myślę, moi drodzy, że kapłan. Oczywiście, że kapłan. Myślę, że ta talia przychodzi jako... Dzień dobry. Wybrałem kapłana, tak? Chciałbym kapłanem zagrać? Nie? Jednak nie? O, jako. Tak, myślę, że talia powinna naprawdę mieć ogromne benefity. Od razu wsadzamy Mind Controla i lecimy po naszych najdroższych postaciach. Myślę, że to Kel'Thuzad, to. Nie, może jednak Majordomusa nie. Nefarian, Ragnaros... Ysera powinna być ok, Nozdormu, tutaj tych dwóch panów. Ognisty Olbrzym też mogą się przydać. Co tu jeszcze mamy? Champion tak nie do końca. Jeszcze oczywiście chciałbym mieć Sylwanę tutaj. A, tutaj od razu zobaczyłem Bomba światłości. Bomba światła? Bomba światła, nie światłości. Na pewno tutaj wskakuje. Sylwankę. Maexna może też się... A mamy jakiś tutaj bug. Maexna może się nawet ładnie tradeować. Jesteśmy na pewno Słońcowierce. Jedna Maexna może być. Mamy jeszcze tutaj takie fajne karty kapłana, które nazywają się Podboski Duch na pewno. Myślę, że możemy też zagrać wskrzeszenie 100%, moi drodzy. Jakieś remowale też się przydadzą. Słowo cienia. Święty ogień może się przydać jako jakiś taki sposób na removal, ale nie wiem, czy na pewno. Jeszcze tu coś chciałbym takiego właśnie a propos removalowego. Myślę, że taka wizja gdzieś do dorzucenia może także się przydać. Słuchajcie, deck wygląda solidnie. <laughs> Deck wygląda bardzo solidnie. Myślę, że naprawdę zaraz zabieramy go na ranking i zobaczymy, jak tam sobie poradzi. Nie, ja nie chcę wychodzić z karczemnej bójki. Wpuśćcie mnie. Halo, halo, przepraszam. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Nie? O, jest, dobra. <laughs> Mamy, moi drodzy, deck, mamy, moi drodzy, wyzwanie. Potrzeba nam, myślę, że jeszcze tylko jednej rzeczy. Jednej prostej odpowiedzi na, myślę, że proste pytanie. Bójka? Jasne, że bójka, wskakujmy i zobaczmy, jak ten kapłan sobie poradzi, jak poradzi sobie ten kapłan z stronnikami tylko powyżej chyba kosztu 6 mana, tak naprawdę większość mamy powyżej kosztu nawet 8-9. Zobaczymy, jak sobie ten Anduin tutaj w tej bójeczce poradzi. Myślę, że te mecze mogą być, no, aż zadziwiająco szybkie, tak mi się zdaje. Ponieważ wiecie, tak naprawdę uderzeń z takiego jednego solidnego Ragnarosa potrzeba dosłownie kilka, aby zdrowie naszego przeciwnika zleciało szybko w dół. Mamy tutaj Jainę.
Czego się można spodziewać po tym magu? Może jakiegoś Freeze Mage'a, jakiegoś Value Mage'a, Echo Mediva może być naprawdę niszczące. Nozdormu sobie zostawimy, słuchajcie. <laughs> Zostawimy sobie Nozdormu na pierwszą turę. Jak śmiesznie to może nawet brzmieć. I myślę, że te dwie pozostałe karty też są całkiem fajne. Tutaj zatrzymamy też w jakiś sposób jego ofensywę, jeśli chciałby tutaj już nas tłuc w twarz. Nozdormu myślę, że bardzo może, jeśli to jest coś w stylu Freeze Mage'a, Value Mage'a, Echo Maga. O, o! O, o, Mayday, spadamy. To może być duży problem, bo jak on mi tutaj wywali pirowybuch za 15 i w następnej turze kolejny pirowybuch, to może być ciężko. No dobra, mój drogi. Czas tyka, czas tyka. Chyba zaraz powinna się pojawić. O, już jest linka. No, kończy ci się czas, tak mi się zdaje. No, tik tak, tik tak. Pozbywasz się tego Nozdormu. Słuchaj, trzeba szybko kliknąć. Okej, on też widzę, że wpadł na pomysł ze słońcowiercą. I od razu Fireball za 11 w twarz. <laughs> To jest, moi drodzy. A nie, nie w twarz. Mój biedny Nozdormu. No dobra, mam nadzieję, że. Okej, zagramy sobie tutaj ten czołg. Myślę, że możemy nad tym jeszcze pomyśleć, bo to jest dosyć ważne zagranie. Myślę, że ten czołg i wskrzeszenie, ups, Nozdormu leci kolejny raz. Zdążysz czy nie zdążysz? Oto jest pytanie, dobrałeś kartę. Wiesz co, ponieważ w sumie już ta linka jest tak naprawdę w połowie, to nie wiem, czy jest sens wykonywania tury, serio. Możesz spasować, to nic nie, nieważne jest ta karta, serio. Olej Nozdormu, <laughs> zostaw! Co ty masz z tym Nozdormu? Znaczy, to jest fajne, że ten Fireball leci w tego Nozdormu, a nie w naszą twarz. Będziemy mogli się tu jakoś przebić przez tę prowokację. Okej, zdejmuję tę. Będzie tradował? Ja myślałem, że będzie tradował. Szkoda troszeczkę, ponieważ myślę, że to wiem, jaki to jest sekrecik. Tutaj będziemy musieli chyba zmuszeni do jakiegoś pomalutku tradowania. <laughs> Co powinniśmy tutaj zagrać? No, cokolwiek mu dam, szczerze mówiąc, będzie fatalne. Będzie to fatalne na 100%, ale chyba takie zagranie mi się najbardziej podoba. Gorzej, że będziemy martwi, szczerze mówiąc, w takim przypadku. I to jest troszeczkę straszne. Pacniemy go w ten <laughs> sposób. Ja nie wiem, czy jest w ogóle jakakolwiek opcja, byśmy powrócili z tej gry. Może mamy za mało remowali, może granie tego koleżki jest złym pomysłem. Znaczy, jesteśmy martwi. Nie, nie jesteśmy martwi. 12 plus 4. Znaczy, jeśli ma, wiecie, jakiś pirowybuch, to i tak. Okej, drugi słońcowierca. Najgorsze jest to, że Light Bomba, jeśli wiecie dokładnie, jak działa. O, jeszcze Goblin Grzmotnik? Co? Co on tu robi? Okej, lecimy prosto w twarz, bardzo ładnie. Nie będziemy też w stanie niestety chyba tutaj powrócić do tej gry, tak mi się zdaje. Z tego, co widzę, nie, chyba tutaj się nic nie da. Nawet Light Bomba, szczerze mówiąc, nam bardzo nie pomoże, ponieważ znaczy może nam pomóc, nie, nie może nam pomóc, bo ten bardzo wstrętny tutaj Malygos będzie mi przeszkadzał. Stradujemy tak, stradujemy, o, okej, stradujemy tak, stradujemy tak. On będzie miał 8 obrażeń na stole, ale ja musiałbym mieć 12 many, żeby zagrać i to, i tę prowokację. Więc chyba ten mecz będzie leciał już do naszego przeciwnika. Zagramy tę light bombę, mając nadzieję na Na to, że może nie zauważy tego lethala. Bardzo szybka gra, moi drodzy. Myślę, że większość tych gier może paradoksalnie właśnie tak wyglądać, że to będzie po prostu natychmiastowe odwrócenie niemalże o 180 stopni. Ua! Zamieć za 7, całkiem nieźle. Jakbyśmy dostali gdzieś tutaj Mind Controla, na przykład w pierwszej turze, to by było Super Kosmos Turbo Extra, ale spróbujemy się jeszcze raz, moi drodzy, spróbujemy się jeszcze raz, ponieważ myślę, że właśnie większość meczy może wyglądać tak niesamowicie szybko. Może jakaś zmiana w tym deku by się przydała, czekajcie, niech się zastanowię. Może zamiast tego, szczerze mówiąc, zamiast tego słońcowiercy jednego, może podoba mi się bardziej, chociaż w sumie i tak... Dobra, spróbujmy się jeszcze raz tym deckiem, spróbujmy się jeszcze raz tym deckiem, zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Też nie dostaliśmy tych gigantów. Ten taki Echo Mag mógł nie dawać. Fakt, że on dostał na sam początek tego właśnie Malygos'a i później miał dwa firebole, z którymi mógł clearować nasze postaci, myślę, że to też jakoś miały wpływ. Ja nie próbuję uzasadniać, znaczy usprawiedliwiać tutaj jakiejś swojej przegranej, tylko chodzi mi o to, że szukam jakiegoś błędu w tym decku, go ulepszyć. Następnym przeciwnikiem będzie... O, drugi kapłan. Ja wiem, jak mecze kapłan kontra kapłan wyglądają. Tutaj jest kwestia tego, kto szybciej komuś wyjmie z kieszonki fajne karty. Pierwsza tura Dr. Hook brzmi fajnie, ale nie do końca fajnie, ponieważ... A, zatrzymamy całą rękę. Pierwsza tura brzmi fajnie pod tytułem Chromaggus, ponieważ on raczej nie powinien się go móc pozbyć, chyba że od razu dostał słowo cienia śmierć. Poza tym możemy rzucić wskrzeszenie.
Podobno masz jakiś problem.
A, mam jakiś, słuchaj, problem. Niezbyt duży, ale taki 6-8. Co ty na to? Myślę, że możemy go w ten sposób potraktować. Tak, na pewno. W przyszłej turze wskrzesimy Chromagusa, dogramy jeszcze doktora Hooka, więc będzie super. On, jeśli nie ma słowa cienia śmierć, to nie może sobie z nim poradzić, chyba że ma, nie wiem, holinowe albo dowolny direct damage tak naprawdę. Ma czy nie ma? Może mieć też, nie wiem, Argusa? O, to też jest oczywiście opcja. Czyli myślę, że... No, szkoda, że ten Chromagus nie dobierze nam, znaczy nie stopdekuje nam jakiejś fajnej karty, no ale cóż, wskrzeszenie, Dr. Hook, wiecie, taka zwykła tura trzecia z 10 many, doktorem Hookiem i Chromagusem na stole. Prawie jakbyśmy grali, słuchajcie, codzienny ranking, co nie? Tak jest, tak to prawie wygląda. Dobrze, mamy to słowo cienia śmierć. Mamy w sumie bardzo ładnego tego morskiego olbrzyma, który, jeśli on nie pokliruje tutaj dużo, okej, będzie słowo cienia śmierć. A, będzie grubieński, <laughs> tu będzie łowca grubego zwierza. Okej, fajnie, że możemy podwoić tę kartę. Możemy słowem cienia także, o, dzień dobry panu. Nie, to ja chyba nie chciałbym tego zabijać. Ja bym to wolał chyba przeciągnąć na swoją stronę. Tak mi się zdaje, chociaż słowo cienia śmierć też jest fajne. Nie, wolę te dwa mind controle zostawić na później. Czyli tak, najpierw zagrywamy tego koleżkę. Później zabija. A nie, bo nie będziemy. A, będziemy mogli zabić, więc spoko. Dobra, czyli tak. W ten sposób tutaj zagramy to w to. Tym sklirujemy to, tym, żeby mieć pewność, że te bomby zabiją tego łowcę grubego zwierza. Okej, zabijesz, nie zabijesz, okej, w takim razie tak. No i oczywiście uleczymy siebie. Nie wiem, czy jest sens leczenia Chromagusa. Jeśli on ma holinowe, to i tak straci po prostu tyle tempa zagrywając ją. Mamy dwa mind controle w ręce już i mamy świetną, znaczy Świetną jak świetną, całkiem niezłą myślę, że ósemkę ze względu na tą boską tarczę i ze względu na to, że w tym formacie gry mało osób myślę, że gra jakieś rzeczy, które rzeczywiście mogą mieć wpływ na to. Ten Chromagus myślę, że tutaj kompletnie nam tą całą grę... O, fajnie, że najpierw dobrałeś kartę, później rzuciłeś... O, o! O, o! O, o! Niedobrze, jeśli dostał Mind Controla, to będzie trochę niefajnie. O! Przepraszam, którego Mind Controla? Żartowałem, dobra, Mind Controluje wszystko, co się tylko da. <laughs> Mamy 4 Mind Controle, nie wiem, czy ta gra może być lepsza. Bardzo, bardzo, bardzo już mi się podoba ta bójka, naprawdę, naprawdę. Bardzo wam ją serdecznie polecam. Myślę, że kapłan tutaj może przechodzić po prostu swoje apogeum. Co ci się uda wskrzesić? <laughs> Ups, chyba nie do końca wyszło. Bestyjkę masz na celowniku, powiadasz? No dobrze, no słuchaj, ja mam Chromagusa. Chromagus myślę, że zgubiłem się w słowach. Kompletnie tutaj, o, taki sobie podwójny szatkownik. Co ty na to, mój drogi? Myślę, że tego szatkownika możemy tutaj zagrać. Nie chcę strasznie clearować tego Big Game Huntera, ale też nie chcę go przejmować tym Mind Controlem, więc robimy sobie tak. Uleczymy się. Nie wiem, czy jest sens w ogóle tradeować. W jakiś sposób to będzie tak naprawdę już próbowanie, no, krótko mówiąc, lethala w przyszłej turze. Znaczy, no nie, jeszcze nie, bo on będzie mógł zabić tego Chromagusa, ale nadal mamy 10 obrażeń na stole. Jeśli on rzuci coś z szarżą i to przeżyje, to możemy to mind controlować. Ewentualnie w następnej turze możemy mind controlować. W jeszcze następnej też mind control jest opcją. Okej, fajny mind control sobie tutaj zagrałeś. Byłoby, szczerze mówiąc, dosyć przykro. Gdyby ktoś miał jeszcze 4 mind controle w ręce. Dobra, 3, okej, dobra, skumałem. Sklirujemy tego kolegę, myślę, że nie ma sensu go tutaj zostawiać. Zobaczymy, co wypadnie z tego szatkownika. Jeśli z tego nic nie wypadnie, zawsze mamy kolejnego. <laughs> Zawsze jest, wiecie, ta druga opcja tej drugiej karty legendarnej, identycznej. O, mind control! Kurczę, nie wiem, co tutaj zrobimy. Mam taką pewną taktykę pod tytułem Mind Control numer chyba 4 już w tym momencie, bo my dostaliśmy tak naprawdę, dobraliśmy dwa Mind Controle, zdublowaliśmy je, w sumie mieliśmy 4. Nie, to był trzeci, przepraszam, to był trzeci, oczywiście. O, Mind Control, no to nieźle, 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 dobre zagranie, myślę, że całkiem. Nie, no, się, no trochę przykro, szczerze mówiąc, ale zobaczymy, czy masz coś w łapce. Masz coś w łapce? Masz drugi. <laughs> Jeśli bym miał Mind Control, to by było super. Całkiem niezłe zagranie, całkiem niezłe zagranie. Byłoby dosyć przykro, gdybym ja jednak chciał zostawić sobie tego koleżkę. Myślę, że ten czwarty Mind Control mógł raczej właśnie nie do końca być planowany przez naszego przeciwnika. Tutaj nie do końca <laughs> myślę, że przemyślane zagranie, co? O co chodzi? Rzuciłem w tej grze 4 Mind Controle, tak? Tak? <laughs> Tak, to się stało. Okej, ten przeciwnik przed nami się tutaj, moi drodzy, niestety podda. Ja bardzo chciałem zobaczyć, co byśmy mieli w tym szatkowniku. O, i Pakiecik kart także bardzo, bardzo, bardzo przyjemny. Sprawdźmy, jak jeszcze raz poradzi sobie ten nasz Priest. Myślę, że ten Chromagus w turze pierwszej to było po prostu kompletna miazga. W sensie to, że był to Chromagus, a później dostaliśmy dwa Mind Controle. Fakt, że też on zagrał co najmniej trzy. To znaczy, że jeden dostał ze swojej wizji umysłu, tego spellu za jeden, czyli jeden nam, krótko mówiąc, ukradł, a dwa stopdekował, bo jeśli dobrze pamiętam, on w pewnym momencie miał po prostu chyba jedną kartę w ręce, czy dwie, więc możliwe, że po prostu topdekował to. No ale dobra, już nie będziemy, myślę, że się temu czepiać. Och, moi drodzy, świeża karczemna bójka i świeży łowca. Pewnie to jakaś Gagzrilla poleci, nie zdziwiłbym się.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Doktor Hook w pierwszej turze <laughs> będzie całkiem niezły, myślę. Aczkolwiek nie wiem, czy taki najlepszy. Wolałbym coś dostać innego. Wskrzeszenie jest fajne. Nie, Doktor Hook może się przydać, ponieważ ma te jedynki, aczkolwiek wskrzeszenie wtedy strasznie traci swoje value. Myślę, że wskrzeszenie zostawimy, ponieważ ładnie można zagrać w pierwszej turze postać i na przykład wskrzesić sobie Ragnarosa. Znaczy wiecie, ja normalnie tego nie robię, ale <laughs> jak już zaczynamy, to możemy. Okej, myślę, że on może tutaj... Może już tutaj, znaczy nawet jak zabiję tego Ragnarosa, to ja go wskrzeszę, dorzucę czołg, jak się ta karta nazywa w ogóle? Czołg wspomagany Max, przepraszam, znam tylko wersję angielską, bo rzadko, rzadko mi się zdarza grać, moi drodzy, w Constructed. Nie zdziwiłbym się, gdyby on teraz po prostu... O, Chromagus! Okej, no to może być ciężki przeciwnik. Moneta, coś za 3. A co to może być za 3? Łuk? Zabójczy strzał! Ożysz ty, snajperze! No dobra, dobra, okej, fajny ten zabójczy strzał, fajny, bardzo mi się podoba. Dobre zagranie. Tutaj widzę, że jeszcze będzie zagrywał jakąś kartę za 0 many, tak mi się zdaje. Czy może jednak nie i przekaże mi turę? I jednak przekazuje turę, moi drodzy. Można powiedzieć, że moc... <laughs> Przepraszam, to jest okrutne, ale moi drodzy, kapłan został stworzony po prostu do tego. Został stworzony do tej bójki i nie można, nie walczcie z tym, moi drodzy, to z przeznaczeniem nie można walczyć. Jeśli nie ma drugiego zabójczego strzału, a nawet jak go ma, to mam wskrzeszenie. O, no dobra, no to spróbujemy tutaj wskrzesić, chyba bardziej Ragnaros byłby fajny, tak mi się zdaje. Aczkolwiek oboma dropami nie pogardzę, zobaczymy, co dostaniemy. Ragnaros? Oczywiście mam nadzieję, że cię ogień. Traf tego króla Kruszora. Czy ja pierwszy raz widzę tę kartę chyba od paru miesięcy, naprawdę, jeśli nie dłużej. Zabij go, świetnie, fantastycznie. Ten stół wygląda całkiem nieźle, jak na, tak mi się zdaje, że trzecią turę. Taki sobie Ragnarosik, taka <laughs> O jejku, trafisz czy nie trafisz? O, szkoda strasznie, bo to oba twoje zabójcze strzały, czyli w sumie nie masz pewnie więcej, ale mi przykro. Czekajcie, czy udało mu się coś zduplikować? Nie, nie udało mu się. O, bestia, fajna ta bestia, znaczy ognisty ogar, pardon. Okej, zasłonimy tego Ragnarosa, on będzie tam snajperował całe towarzystwo. Nie wiem, czy nawet Alexstrasza nie będzie tutaj fajna, bo jeśli Ragnaros teraz trafi... Nie, myślę, że nie, myślę, że nie ma sensu.
Znaczy w ten sposób będziemy jakoś grozili mu litalem w przyszłej turze. Tak, ja myślę, że Alexstrasza tutaj w tej turze czwartej czy piątej może być okej, może być okej. Taka Alexstrasza po czterech Taurisanach. Myślę, że ten mecz może być pod lekką, delikatną szczyptą, można powiedzieć tutaj, drobnej wręcz naszej dominacji, ale moi drodzy, jeszcze nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Zaatakujemy tą Alexstrazą, myślę, że to jest zamrażająca pułapka, to zaatakujemy w twarz.
Będę opłakiwała twoją śmierć.
O, okej, zamrażająca pułapka. Zrobimy sobie tak, zrobimy sobie oczywiście, ups, ta Alexstrasza niestety staje się kartą w tym momencie niegrywalną, no ale coś musiałem, krótko mówiąc, zaatakować. Tak, 11 many to dosyć będzie ciężko nam mieć bez monety. Ale ja nie wiem, czy on monetę... Chyba on monetę zagrał. Tak, monetę on zdaje mi się, że zagrał. Gdzieś tam w pierwszej turze, więc nie będzie w sensie, dlatego ta karta nie może być monetą i nie możemy jej ukraść, więc tę Alexstrazę będzie trochę ciężko tutaj zagrać. Musimy znaleźć w takim razie jakąś inną alternatywę do krótko mówiąc, wygrania tutaj. Może to nie być takie łatwe, jak się wydaje. Spróbujemy <laughs> coś tutaj zrobić. Nie wiem, w co on musiałby trafić. Znaczy, musiałby trafić mojego Ragnarosa, żeby cokolwiek tutaj ugrać. Udało mu się, całkiem nieźle. Czemu ustępujesz? Ej, co z tego, że Light Bomba by ci sklirowała tego Ragnarosa? Okej, moi drodzy, trzeci meczyk, czyli statystyki. To wygraliśmy, czy nie wygraliśmy? Bo zdawało mi się, że przeciwnik się poddał, ale fajerwerki są. Jest zwycięstwo! Okej, dobra, jest zwycięstwo, bardzo miło. Jednak nam je przyznali, bo tam właśnie tutaj telefon od jury, że nie do końca tutaj za styl powinniśmy otrzymać punkty, ale było ok i dlatego nam przyznaję to zwycięstwo. 2-1 statystyki na razie. Zobaczymy, jak będzie przy tym czwartym meczu. Na razie, co mnie też cieszy, zobaczyliśmy wszystkie różne klasy, tak? Nic się chyba nie dublowało. Był mag, był Hunter, był Priest drugi, więc na razie nic się nie dubluje. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. To może też oznaczać, że ta bójka w jakiś sposób jest zbalansowana. Nie odkrył tego doskonałego deku. Okej. Zobaczymy, co dostaniemy tutaj w ręce otwierającej. Postaram się dostać jakieś wczesne dropy. Żartowałem.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Tak, bardzo żartowałem. Light Bombę zostawimy sobie, ponieważ Kel'Thuzad jest na nią odporny. Myślę, że cała ręka jest ok. Jeśli zduplikujemy życie Kel'Thuzada, on nie dostanie wczesnego zabójczego strzału, to będziemy, myślę, że w domu. Gorzej tylko, że on zaczyna, więc może już nam coś wystawić, co może się tradować za tego Kel'Thuzada. Zdziwiłbym się. Przyzwanie zwierza i Gagzrilla! Wow! Nie, powiedz mi, że masz coś do zagrania, no come on. W tej bójce, szczerze mówiąc, Hofer wygląda tak uroczo. Tkacz sieci. Drugi tkacz sieci. Okej, ja myślę, że Light Bomba brzmi tu nawet jak plan. Serio, może to nie jest fajny plan, ale mi się on całkiem podoba. O, Light, albo Doktor Hook. Doktor Hook chyba brzmi jak fajniejszy plan. Tak, Doktor Hook brzmi jak fajniejszy plan. Jeśli on nie zacznie tradować, a wątpię, żeby tradował.
Damy mu na wszelki wypadek te 14 życia. I myślę, że skojnujemy tutaj Hero Power, aby się leczyć, bo to w końcu Hunter, moi drodzy. Tu trzeba grać defensywnie. Tu trzeba grać defensywnie. Mam nadzieję, że on nie trafi tego swojego zabójczego strzału, ale i tak dostał. Znaczy, nie wiem, czy to jest dobry start, szczerze mówiąc. No ja nie wiem w ogóle, czy te tkacze, ci panowie tkaczowie sieci są jakkolwiek tutaj grywalni. Jeśli, moi drodzy, nie dostał teraz zabójczego strzału i nie może pozbyć się tego naszego doktora Hooka, to Kel'Thuzad zrobi na tym stole zaraz, krótko mówiąc, porządek. Okej, nie dostał w takim razie tego zabójczego strzału, bo inaczej by tradował. Drugi pajęczak strzela tutaj pajęczynami. Wygłodniały sęp! Powracają piękne czasy dawnego Huntera, wściekłego kurczaka. Coś jeszcze chcesz? Masz tutaj dla mnie? Co masz tutaj dla mnie, mój drogi? Padlinożerna hiena. Ua. Ja nie wiem, czy nawet Light Bomba to nie jest fajną opcją. Nie, no myślę, że Kel'Thuzad będzie o wiele lepszy.
Umieść jabłko na twojej głowie.
Nożownik! Nożownik, fantastyczny, fantastyczny tutaj top deck. Spróbujemy coś tutaj, moi drodzy, ugrać. Pacniemy jedną bombą, drugą bombą, zabijemy coś tam, tralalala. Generalnie powinno być dobrze. Kel'Thuzad, leć. Wskrzesimy sobie także bombę. Nie chcę, żeby się ta hiena tutaj. Chociaż nie, w sumie w tę jedynkę powinien na początku tradować. Zrobimy sobie tak. Leć! Bombo! Pięknie, bombo! Tylko czemu tutaj? Okej, zabijmy na wszelki wypadek tę hienę, zanim się zrobi jeszcze większa. Zajmijmy sobie to i wskrzesimy sobie oczywiście bombę. Chociaż możliwe, że nie należy wskrzeszać. Znaczy i tak Kel'Thuzad je wskrzesi, co nie? Ale nie, bo wtedy Kel'Thuzad wskrzesi więcej. <gasps> Doktor Hook i jego trzy bomby, moi drodzy. To jest opowieść na dziś. Tak. Sawic czyta bajki, popatrzcie. To będzie bajka o doktorze Hooku i jego trzech bombach. Fantastycznie, dobra. Te bomby będą bardzo, bardzo potrzebne, ponieważ będą się mogły właśnie poradzić sobie z tymi małymi, krótko mówiąc, problemami, bo tak to trzeba nazwać w tym momencie. To nie są. A, czekajcie, on tego tkacza sieci, a tego pierwszego tkacza też sieci, no, tego pierwszego wygłodniałego sępa też dostał z tkacza sieci. Tutaj bardzo ryzykowny, szczerze mówiąc, ten wygłodniały sęp, bo miałeś 50% szans na trafienie czegoś fatalnego, co ci mogło sklirować wiele rzeczy na stole. Ale jak to się mówi, yolo. I co, lecisz w twarz? Byłbym z ciebie dumny, naprawdę. Jakbyś poleciał w twarz, to byłbym z ciebie dumny. Byłbyś prawdziwym hunterem. Oj, ten nóż. Znaczy, dużo mu nie umożliwia tutaj trade'ów. Myślę, że tradeowanie za doktora Hooka może nie być najlepszą opcją, ale wiecie, ja się nie znam, ja gram od niedawna naprawdę, więc tutaj myślę, że stradujemy, pójdziemy wszystkim w twarz. Chociaż mogę nawet wszystkim pójść w twarz, po prostu stradować. Ważne, żeby Kel'Thuzad przeżył i tylko tyle mnie interesuje, a więc nie mogę tutaj wszystkim pójść w twarz. Ragnaros kusi. Chociaż nie, mogę, bo mogę leczyć Kel'Thuzad, czyli mogę tak stradować, poleczyć. Wow, ten Kel'Thuzad strasznie taki niemiły jest. Chociaż wolałbym leczyć twarz, bo jeśli on ma, wiecie, jakiegoś podwójnego kilkomana, to nie chcę od czegoś takiego zginąć. <laughs> Znaczy, jeśli teraz pójdę w twarz tym doktorem Hookiem, to ma 21 życia. To raczej nie, jakiegoś lethala tutaj nie będzie, tak mi się zdaje. To dużo nie zmienię. Ja myślę, że pójście w ten sposób jest ok.
Tak, żeby mieć pewność, że ten tundrowy nosorożec zginie. Może to można było troszeczkę lepiej rozegrać, ale ja wolę zrobić to tak. Zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak. Kel'Thuzad z dosłownie jednym życia ocali nam, krótko mówiąc, tutaj stół i niech te bomby lecą! Moi drodzy, pac, leczymy. Wskrzeszamy doktora Hooka, 4. Wow, mógłbym nawet spróbować go zabić w tej turze. No, w sumie rzeczywiście, ale jakbym miał dwa cele i to jeszcze tego tundrowego nosorożca, no to wiecie. Okej, kontynuujemy naszą opowieść o doktorze Hooku i jego trzech wesołych bombach. Podwójny kill command by strasznie mi tutaj... To byłby strasznie przykry. To byłoby takie niemiłe skończenie tej jakże pięknej bajki. Coś śmieszniejsze, wszystkie te bomby są po prawej stronie, co po prostu, jak wiecie, nie wiem, moje oczy to kala, ponieważ... Zawsze, zawsze świnka, zawsze świnka. Dobra, 4 w twarz, jesteśmy na 9 życia. Podwójny kill command nas nie zabije. Nie! Okej, tajemny strzał jest okej, ale kill command... I teraz kill command 1 nas zabija. Drugi tajemny strzał. Ostre agro, tylko w twarz. Proszę, jak masz tego kill commanda, to nawet go nie zagrywaj. Po prostu powiedz mi, że masz tego kill commanda. Nie! Nie masz tego kill commanda! Come on! Nie rób tego! Co to jest? O, quick shot, okej. <clears throat> Można było się tego spodziewać. Jak widzicie, moi drodzy, Face Hunter nadal, nadal działa, nawet w tej bójce, w której zaczyna się od 10 many i powinien po prostu nie działać. Gdyby, wiecie, gdyby nie dostał tego Hofera, tego Litala by nie miał. Nie wiem, czy mogłem grać bardziej wokół tego niż już grałem. Zobaczmy sobie jeszcze jeden mecz, moi drodzy. Zróbmy chociaż z tych statystyk na razie 2-2, chociaż może 3-2. Mam nadzieję, że na naszą korzyść. Na razie ten kapłan sprawdza się, myślę, że całkiem fajny. Dużo zabawy w tym jest, aczkolwiek myślę, że ogromnie dużo zależy od tego, od tych początkowych tur, od tego, kto pierwszy dostanie ten wybuchowy super turbo start z jakimś Kel'Thuzadem, albo tak jak widzieliście z tym Malygosem. Naprawdę, to dużo zależy, myślę, że od RNG, no ale moi drodzy, to jest karczemna bójka, tutaj przychodzimy się bawić, a nie kombinować. Garrosh, czyli niepowtarzająca się w końcu klasa. Okej. Wizja umysłu Ysero w pierwszej turze. Ja myślę, że wizja umysłu Ysero w pierwszej turze wygląda całkiem fajnie i Słowo Cienia Śmierć jako odpowiedź na tego jakieś jego zagrywki. Zobaczymy, jak to pójdzie. Bo my zaczynamy, prawda? Dobrze, dobrze myślę. Tak, zobaczmy na pierwsze, co tam masz w łapce? Co tam masz, co tam masz? Jakieś OTK? Jakieś obrzydliwe OTK? O nie! O nie, mój drogi, tak my się nie bawimy. Fajne jest też to, że w przyszłej turze mogę zagrać i doktora Hooka, i Słowo Cienia Śmierć na jakimś jego dużym dropie. Tylko boję się, że on rzeczywiście będzie próbował zrobić mi tutaj OTK. Bardzo ciekawe podejście, bo rzeczywiście na to można łatwo wpaść, bo od razu macie 10 many, 10 many, co turę dobieracie kartę i rzeczywiście, chociaż myślę, że to jest trochę ryzykowne, ponieważ wiecie, jeśli nie dobierzecie tak naprawdę idealnie tego kombo podczas pierwszych kilku tur, no to nie wiem, jak wy wygrywacie takim właśnie OTK wojownikiem, a chyba Amok pasuje mi najbardziej do OTK. Mech Inżynier Termowtyk! Okej, byłoby dosyć przykro, gdyby on niestety poszedł dzisiaj spać, dobranoc. Doktor Hook w takim razie, a taka wiecie, normalna tura długa, bo on spawnuje, o, Iserko, atakuj. On spawnuje te Te gnomy, kiedy nasz stron ginie. To jest, myślę, że jedna z też dużych mimo wszystko wad tego mech inżyniera, bo on by był całkiem niezły w Face Hunterze, wiecie, rzucacie mech inżyniera w jakiejś tam turze, a w następnej turze rzucacie Unleasha i po prostu mnożycie te gnomy na potęgę. Ale możliwe, że tak w ten sposób jest lepszy. Nie wiem, może dlatego też nie jest używany, nieważne. O, dowódca wojennej pieśni, ponury klient, moi drodzy, czy wam coś to mówi? Nie wiem, ja tego deku dawno strasznie nie widziałem. Trudno mi jest jakoś się odnieść, nie wiem do końca. Ciekawe to jest kombo. Aha, czyli on będzie spawnował tych ponurych klientów dzięki tej dowódcy wojny. Aha, i oni będziemy mieli jeszcze szarże. Ej, słuchajcie, myślę, że musimy to wykorzystać. Możemy spróbować tego na rankingu, bo to może być rzeczywiście w jakiś sposób solidny deck, tak mi się zdaje. Nie, no on może rzeczywiście działać. Tak, myślę, że może działać. Jeszcze byście dorzucili, nie wiem, na przykład rozjuszonego berserkera, jakiś młyniec może nawet? Nie wiem, nikt tego nie gra, szczerze mówiąc, od dawna, tych samych takich młyńców, wiecie, za jeden many, ale możliwe, że jakby dorzuci tego Frothinga, tego rozjuszonego berserkera, z taką ilością ponurych klientów na stole, to możliwe, żeby to dało się nawet zrobić OTK. Nie wiem, spróbujemy, moi drodzy, tego. Myślę, że możliwe, że w naszej najbliższej <laughs> wycieczce do legendy. Tak, spróbujemy tego, pewnie nikt na to jeszcze nie wpadł. Dobra, jedziemy 11 w twarz, 16 w twarz, jedziemy w tym w twarz, moi drodzy, co się będziemy tutaj w ogóle bawić z tym naszym przeciwnikiem. Tak, przebudzenie Ysery, Kel'Thuzad, tura czwarta, moi drodzy, przyszliśmy się tutaj bawić, tak? Przyszliśmy się tutaj bawić. Może ja powinienem grać jeszcze wewnętrzny żar z tą Yserą? Bo to może być niemalże OTK, co nie? W pierwszej turze Ysera, w drugiej turze Boski Duch z wewnętrznym żarem. Macie 24 obrażenia w twarz. Jeśli Ysera da wam przebudzenie albo koszmar, który daje wam plus 5 plus 5, to macie 29 obrażeń w pierwszej turze. To jest dopiero OTK. Szalony bombiarz, nie, błąkany, przepraszam. Trafisz w doktora Hooka? Bo chciałbym go wskrzesić, szczerze mówiąc. Traf, jest, tak, dobrze, okej. Na szczęście udało nam się tutaj RNG wyłapać, aby nam zabił doktora Hooka, ponieważ w sumie nie chciało mi się go leczyć, a podwajanie mu zdrowia z pułapu 2 byłoby trochę słabe, więc zrobimy sobie tak. Heroiczny cios i tym heroicznym ciosem wpakuje swoją twarz Garrosh w Kel'Thuzada. 5 życia, mój drogi, 5 życia. Musimy znaleźć jakąś tutaj specjalną taktykę. Nie, myślę, że ten powinien lecieć do nas. Elita Kor'kronu! No dobra, to rzeczywiście miało jakiś sens. To rzeczywiście miało jakiś sens, to cofam. Ale myślę, że nic nie jest tak piękne, moi drodzy, jak wygrana Priestem za pomocą karty, która należy do waszego przeciwnika. Lećmy za te 7 w twarz i Ysera powraca. I moi drodzy, wygrywa nam ten mecz, kończąc na statystykach 3-2. Myślę, że całkiem nieźle. Ja myślę, że naprawdę sporo fanu jest w tej bójce, ale już tak na serio, na sam koniec chciałem wam powiedzieć, jak ja się odnoszę do tego. Więc tak.
Zacznijmy od tego, że mogą mieć tutaj duże problemy osoby, które oczywiście zaczynają grę, to znaczy, wiecie, jeśli nie macie tych fantastycznych kart legendarnych, tych super, turbo, hiper, czekajcie, na razie sobie przejrzyjmy po prostu je, tych super, turbo, jakichś tam dożynkarzy, gruli, tak naprawdę tych wszystkich wielkich kart legendarnych, nie wiem, Malygosów, Onyxi może też, a co tu jeszcze mamy? Może nakręcone, nie, nakręcone gnomy raczej się bardzo nie przydadzą, ale nie wiem, jakiegoś Deathwinga i tego typu rzeczy. Może być wam ciężko, serio. Oczywiście te karty, które też wsadziłem do talii, które mam, też myślę, że tutaj się nadają jak najbardziej do tej listy. Może być wam ciężko, krótko mówiąc, ponieważ jest to troszeczkę, jakby to nie patrzeć, sprawdzian nie tyle waszych umiejętności, co po prostu, tak mi się zdaje, że kolekcji, które macie. O, Ogor Mogor może bardzo się też być przydatny. Ten wyżer może tak naprawdę całkiem sporo robić i ten nawet troszeczkę tańszy legendarny. O, Bestia jak najbardziej również Illidan. Nie ukrywam, że też może nieźle dać, krótko mówiąc, dużo problemów waszemu przeciwnikowi. Jeśli tych kart nie macie, to może być wam ciężko, bo to próbuję powiedzieć od w sumie pół minuty. Mam nadzieję, że jednak się nie okaże, że to będzie zupełnie takie zależne od kart, że jednak będzie się dało wygrać, że ktoś wymyśli jakiś super ekstra turbo deck, którym będzie można po prostu miażdżyć, mimo że wiecie, macie podstawowe niemalże karty. Mam nadzieję, że to też nie będzie Face Hunter, bo wtedy troszeczkę idea całej karczemnej bójki będzie niemalże taka sama jak rankingowa. No cóż, życzę wam powodzenia oczywiście w tym tygodniu w tej karczemnej bójce. Myślę, że ona jest śmieszna, jeśli dostaniecie fajny start. Jeśli dostaniecie słaby start, to naprawdę bardzo trudno jest wrócić. Zaopatrzenie się, myślę, że w najdroższe karty. Kapłan powinien dobrze działać, ponieważ kapłan ma te bardzo tanie i solidne remowale w tej bójce, ma ten boski duch, ma, przepraszam, tego boskiego ducha, ma wskrzeszenie i ma kontrolę umysłu. Myślę, że to są jedne z najlepszych kart, które obecnie można grać. Życzę wam ogromnego powodzenia w tej karczemnej bójce, czymkolwiek, jakkolwiek będziecie grali. Wielu, wielu sukcesów. No a póki co, dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia!